Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Rozwiązanie konkursów dzisiaj, tak, obiecałem wam to, że będzie wieczorem, także postaram się, żeby ten filmik wieczorem był. Jak widzicie, już trzy paczki spakowane z albumami z poprzedniego konkursu, też postaram się na dniach wysłać. No cóż, no to rozwiążmy sobie ten konkurs. Może na początek album za komentarz. Najbardziej podobał mi się komentarz Filipa Zawiszy, dlatego do niego leci ten album. Gratuluję, Filip, sprawdź sobie wiadomości prywatne na, na YouTubie, bądź też maila, zobaczę, najwyżej cię o niego poproszę. Skontaktuję się, myślę, że myślę, że jutro bądź pojutrze, zobaczymy. Dobra, pierwszy album. Drugi album naklejki, zaraz sobie przeliczymy, żeby nie było wątpliwości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiem, osiem jeden, osiem dwa, osiem trzy, osiem cztery, osiem pięć, osiem sześć, osiem siedem, osiem osiem, osiem dziewięć, dziewięć, dziewięć jeden, dziewięć dwa, dziewięć trzy, dziewięć cztery, dziewięć pięć, dziewięć sześć, dziewięć siedem, dziewięć osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Najbliżej, najbliżej, najbliżej z tego co widzę był Oliwier Jagielski, podał on liczbę sto. Także pomylił się tylko o jedną naklejkę. Gratuluję, Filip. Do Ciebie również leci jeden album Panini Superstars, który widzisz tutaj. Ten album leci do Ciebie. Tak samo e, skontaktuję się z Tobą, sprawdzę wiadomości, bądź też e, poproszę Cię o maila w jakimś komentarzu. E, dobra, konkursy mamy rozwiązane. I teraz tak. E, mam jeszcze te dwa albumy. Stwierdziłem, że nie będę czekał na żadne wymiany. Także patrzcie, te dwa albumy jeszcze mam tutaj. I teraz tak, chcielibyście konkurs pewnie i ja też bym chciał je wam wydać, ale zrobimy to w ten sposób. Ponieważ chciałbym, aby ten kanał się, kanał się rozwijał, to musicie tutaj nabić sto pięćdziesiąt subskrypcji i te albumy również wtedy komuś przekażę, a zwycięzcą będzie ta osoba, która po prostu będzie najaktywniejsza pod moimi filmami, czyli da łapkę w górę, coś tam skomentuje, wyrazi swoją opinię na jakiś temat.
To wśród tych osób rozlosuję te dwa albumy. Dwie osoby takie najaktywniejsze dostaną po tym albumie. Myślę, że czas tego trwania tego konkursu określimy sobie na jakieś cztery główne odcinki, czyli bodajże mamy ostatni odcinek szesnasty. To od tak około dziewiętnastego, dwudziestego odcinka wylosuję te osoby, które będą najaktywniejsze pod filmami. I te osoby otrzymają dwa, dwa albumy, będą do dwóch osób przeznaczone, także no chciałbym, żeby ten kanał się rozwijał, tak jak mówię, także musicie być aktywni tutaj. Musimy jakieś te subskrypcje tutaj zrobić. Myślę, że sto pięćdziesiąt subskrypcji jest do osiągnięcia jak najbardziej, tym bardziej, że już mamy prawie sto. pięćdziesiąt subskrypcji nie jest tak wiele, zapraszajcie znajomych, niech subskrybują kanał i wtedy wśród dwóch najaktywniejszych osób no, rozlosuję te dwa albumy. Nie rozlosuję, tylko po prostu wybiorę. Te dwa albumy trafią do dwóch najaktywniejszych osób. Plus wybiorę jeszcze trzecią osobę, która będzie też bardzo aktywna. Też właśnie, ale to już na pewno musi być te sto pięćdziesiąt subskrypcji wbite. To wtedy wybiorę najaktywniejszą osobę też. I ta osoba otrzyma ode mnie komplet, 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 komplet. Otrzyma ode mnie komplet naklejek Coca-Cola, które no, są już ciężkie do zdobycia, a może komuś będzie brakować coś, także również aktywność się będzie liczyć, także trzy osoby będą zwycięskie, dwie otrzymają dwa albumy Panini Superstars, a jedna osoba, która będzie naj, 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 najbardziej aktywna po, i, i uda nam się tu wbić sto pięćdziesiąt subskrypcji, to wtedy rozlosuję jej komplet naklejek Coca-Cola, naklejki od A do H bodajże, A, B, C, D, E, F, G, H, tak, od A do H, będą jej. I to tyle, także co? Plan jest taki, wbijamy sto pięćdziesiąt subskrypcji. Jak już bijemy sto pięćdziesiąt subskrypcji, jesteśmy aktywni pod filmami, czyli komentujemy, łapkujemy, możecie też udostępniać, nie ma problemu. I wtedy wybieram trzy najaktywniejsze osoby i rozlosuję wśród, wśród nich te trzy prezenty. No, także to tyle na dzisiaj. Najbliższą okazję do pokazania swojej aktywności będziecie mieli bodajże jutro lub pojutrze, ponieważ rzucę wam małe porównanie. Powiemy sobie coś co nieco o, o dwóch albumach, właściwie o Euro dwa tysiące szesnaście mogę wam pokazać. O Euro dwa tysiące szesnaście porozmawiamy sobie i o Euro dwa tysiące osiem. Porównamy sobie te dwa albumy, ponieważ myślę, że te osiem lat tutaj różni to osiem lat zmian, ale no tak jak mówię, to w kolejnym odcinku, nie? Także tu będziecie mieli najbliższą okazję do pokazania swojej aktywności na tym kanale. No i cóż, na dzisiaj to ode mnie tyle. Gratuluję zwycięzcom, sprawdzajcie swoje wiadomości, bądź też odpowiedzi na komentarze. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!